Będziemy mówić, jak praktycznie obliczyć stopnie utlenienia pierwiastków w związkach chemicznych. Ale na początek, co to jest i jak zapisujemy te stopnie utlenienia. Stopnie utlenienia jest to liczba oddanych lub przyjętych przez atom elektronów przy założeniu, że wszystkie wiązania w tym związku są związkami jonowymi. I wartość stopnia utlenienia zapisujemy cyframi rzymskimi z ładunkiem dodatnim lub ujemnym. I mamy tutaj wiązanie między wapniem a tlenem jonowe. Wapń oddaje 2 elektrony, tlen przyjmuje 2 elektrony, czyli 2 minusy. W związku z tym tlen staje się dwuujemny, wapń dwudodatni. Jeden przyjął 2 elektrony, drugi oddał 2 elektrony, czyli 2 minusy. Zasady obliczania stopni utlenienia konkretnie w związkach już chemicznych. Pierwsza zasada. Atomy i cząsteczki pierwiastków w stanie wolnym mają zawsze stopień utlenienia równy 0. No i mamy tutaj poszczególne pojedyncze pierwiastki i tu mamy cząsteczki pierwiastków w stanie wolnym także, czyli wolnym, niezwiązanym z innym pierwiastkiem. I te właśnie wszystkie są na stopniu utlenienia 0. Druga zasada podstawowa to jest taka, że suma wszystkich stopni utlenienia atomów budujących cząsteczkę równa jest 0. Czyli co? Mamy ten sam przykład. Suma stopni utlenienia równa jest 0, czyli plusy muszą się równoważyć z minusami zawsze. Ile by nie było tych plusów, ile by nie było tych minusów, muszą się w sumie równoważyć. Następna zasada. Wodór w większości związków występuje na plus pierwszym stopniu utlenienia, jednak w wodorkach litowców i berylowców przyjmuje wartość minus 1. Czyli co? Mamy tu układzik okresowy, tutaj mamy litowce, grupa pierwsza, berylowce, grupa druga. I tylko tutaj on przyjmuje wartość minus 1. I mamy przykładzik, wodór normalnie nie z litowcem ani nie z berylowcem, więc jest na plus pierwszym stopniu utlenienia.
I teraz tak, wodory w sumie jest ich 2, każdy na plus pierwszym stopniu utlenienia, więc w sumie wszystkie wodory dają ładunek plus 2. W związku z tym, żeby się równoważyło, siarka musi być na minus drugim stopniu utlenienia. No i tak to liczymy. Mamy inny przykład z wodorem, gdzie wodór jest w związku z litowcem, bo sód właśnie jest w grupie pierwszej, więc będzie miał minus 1. Skoro tak, sód musi mieć plus 1, tak się właśnie składa, że właśnie litowce są na plus pierwszym stopniu utlenienia, co się dowiemy później. Co więcej, następna zasada, tlen w zdecydowanej większości związków występuje na minus drugim stopniu utlenienia. Jednak są małe wyjątki, jak na przykład nadtlenki H2O2, woda utleniona. I tutaj przyjmuje wartość minus 1 i jeszcze w ponadtlenkach na przykład KO2 przyjmuje wartość 1 druga i w fluorku tlenu OF2 wynosi plus 2, ale w zdecydowanej większości przypadków ma stopień utlenienia minus 2. No i mamy przykładzik. Tlen w standardowym przypadku minus drugi stopień utlenienia i w związku z tym druga część, czyli sody, mają nam dać plus 2, żeby się tutaj nam wszystko równoważyło. Więc dwa sody, każdy na plus pierwszym, razem jest plus 2, więc nam się to równoważy. Następny przykładzik, tlen minus drugi stopień utlenienia, tradycyjnie jest ich 2. W związku z tym tleny dają w sumie minus 4. W takim razie siarka musi być na plus czwartym stopniu utlenienia. Następny przykład też z siarką, ale tleny są 3, więc w sumie dają ładunek minus 6, minus 2 razy 3, więc siarka, żeby równoważyć, musi być na plus szóstym stopniu utlenienia. Następna zasada, metale w związkach występują na dodatnich stopniach utlenienia. No i znany nam już przykład wcześniejszy, sód plus 1. Następny przykład, Metal na dodatnim stopniu utlenienia równoważy plusami z dwuujemnym tlenem. No i mamy jakiś taki grubszy przykład z węglem, wodorem i tlenem. Co my tutaj wiemy? My wiemy, że wodór tutaj będzie na plus pierwszym stopniu utlenienia, tlen na minus drugim. I mamy obliczyć stopień utlenienia węgla w tej sytuacji. I co? Wodory mamy dwa, każdy jest na plus pierwszym stopniu utlenienia, więc plus 1 razy 2, więc wodory w sumie dają nam tutaj w tej cząsteczce ładunek plus 2. Ile dają tleny? Tlenów jest 3, każdy daje ładunek minus 2, więc dają razem minus 6. Bez węgla sytuacja wygląda tak, że tleny dają minus 6, wodory plus 2, więc w sumie ładunek bez węgla jest minus 4. Żeby węgiel to zrównoważył, musi być na plus czwartym stopniu utlenienia. No i mamy policzone stopnie utlenienia. Inne przykłady oraz pozostałe zasady, a nie zostało jest ich już dużo, będą w części drugiej.